Siema, siema, Broda U K, witaj u mnie na kanale. Zostaw subskrypcję, lajka zanim obejrzysz, bo później może być już za późno. Rozmyślisz się, wywiniesz orła, wykręcisz się i nic mi nie zostawisz. A tak przynajmniej będę miał jakiś tam ślad. Yy, wracam już do, chyba do zdrowia, tak mi się wydaje. Noga mi coraz mniej boli. Biorę tam jakieś tabletki, jakieś tam robię ćwiczenia. Oszczędzam nogi. O ile można powiedzieć oszczędzaniem no, nóg, jak się chodzi dziewięć godzin w pracy, no ale powiedzmy, że oszczędzam ten, te, tą nogę jak tylko potrafię. I troszkę byłem, troszkę w plecy mam ćwiczeń, generalnie troszkę się zaniedbałem, ale to wszystko przez tą nogę, wiadomo, jak ból, boli, to ciężko się skupić, ciężko zjeść tak jak się zawsze jadło, bo też nie trzeba było jeść tyle, no bo mniej tych ćwiczeń, mniej się człowiek spala, mniej potrzebuje energii. <clears throat> No i też ten apetyt taki przez ten ból nie był taki, jaki bym sobie tego życzył, żeby był. Więc sobie postanowiłem, że dzisiaj sobie zrobię znowu taki test, ale to będzie ostatni test na jedne ręce, żeby już do takich właściwych ćwiczeń wrócić, a tak dla, dla kontentu, dla proformy i tak dla samego siebie. Nie byłbym sobą, gdybym nie nagrał e, tego, co robię. Także ja tak szybko wstępnie, mi się telefon rozładowuje, nie wiem, gdzie mam ładowarkę, szybko tak się wstępnie rozgrzeję, ale tak szybciutko. Troszkę i zrobimy, o patrzcie, nawet mi się, nawet mogę sobie zgiąć tą nogę. Mam nadzieję, że ta noga jak najszybciej się wyleczy, bo no też te nogi mam słabe. Też te nogi mam słabe, że tak powiem, niekompatybilne do góry. No ale trzeba oszczędzać się. Wiadomo, że mięsień lubi, jak się go używa, jak się go fajnie e, e, faszeruje jakimiś fajnymi środkami, białkiem, nie białkiem. No ale kończę te smuty. Tak szybko, tak dziesięć pompek, takich byle jakich. No i dobra, lecimy z tymi pompkami na jednej ręce, zobaczymy, co będzie. Oczywiście, Darolew, ja już Ciebie nie będę męczył, bo Ty widzę, że taki cienki bolek jesteś. Pompek nie chcesz robić, robisz jakieś tam pompki takie do połowy, tam jakieś meksykańskie, olimpijskie. Nie wnikam.
Przynajmniej w jednym jestem lepszy, Darolew, od ciebie w pompkach. Jak coś ci nie pasuje, masz jakieś ale, to możemy się sprawdzić, nie? Wiadomo gdzie, wiadomo po co i wiadomo za co. Ale chyba nie chcesz. No. A jakbyś chciał, to tylko na boks. No, bez nóg, bo mam nogi chore. Ale mogę. Także no problem. Albo ja i ty na Najmana. Ja głowego byśmy tego usadzili. Tam się panoszy tam. Przy tych latach. <clears throat> Dobra. To na tej jednej pompce zrobimy sobie. Postaram się zrobić jak naj, jak najpoprawniej. Yy, czyli postaram się użyć jak najmniej ramienia, barku i pleców, a, a najbardziej użyć, że tak powiem, klaty, chociaż zobaczymy, jak wyjdzie. No wszystko jest ważne, wszystko jest ważne. Nie może nic przeszkadzać. A widzicie, przeszkadza mi. Muszę się dalej posunąć. O, ciężko. Ale można, jak się chce. To wszystko można. Uff. Oh. Oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Jeszcze o mnie, jeszcze o mnie, jeszcze, jeszcze o mnie usłyszycie. Zobaczycie. Jeszcze o brodzie usłyszycie. To tyle, bo sapię. A usnę i się pochrapię.
No i co, wracam do gry. Powoli. Zdrowie jest, wszystko jest. Dobra, trzymajcie się. Chciałem, chciałem wam tylko się pokazać, że żyje wam się dobrze, jest ogólnie si kalawą keskese, że na pa, że komy kom papa. Si? Ça va. La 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 la.